Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco, gdyż w ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. Deadpool znany jest ze swojej umiejętności przełamywania czwartej ściany i świadomości, że ktoś właśnie pisze jego historię. Wielokrotnie podczas swoich przygód, nawet w najgorszych tarapatach, zwracał się do widzów i twórców, przekazując im swoją opinię na temat danej sytuacji, kończąc cały monolog ciętą ripostą. W dzisiejszym materiale chciałbym opowiedzieć wam o kamieniu nieskończoności, który wpadł w ręce Wade'a i był tylko i wyłącznie powiązany z jego postacią. Posłuchajcie. Wiele osób do tej pory myślało, że istnieje jedynie sześć kamieni nieskończoności związanych z aspektami umysłu, przestrzeni, rzeczywistości, mocy, czasu czy też duszy. Prawda jest jednak zgoła odmienna, gdyż istniało dużo więcej prawdziwych i sztucznych kamieni nieskończoności, w tym kamień ego czy też śmierci. Istniał również czarny kamień, zwany również klejnotem ciągłości, i wpadł on w ręce Deadpoola. Doszło do tego w dwudziestej siódmej odsłonie komiksowych przygód tego bohatera z dwa tysiące jedenastego roku, kiedy to Deadpool, przemierzając alternatywne wszechświaty, napotkał ciało martwego tytana Thanosa, który nie wytrzymał użycia rękawicy nieskończoności. Podchodząc do jego ciała, zaciekawiony wyrwał jeden z klejnotów z jego rękawicy i dzięki temu zyskał moc kształtowania swojej historii. Dzięki mocy artefaktu, który dostał się w jego ręce, mógł swobodnie kreować swoją własną opowieść wedle swojej własnej woli. I nawet scenarzyści Marvela nie mogli nic na to poradzić, rozkładając bezradnie ręce. Wade, będąc świadomym swoich nowych umiejętności, celowo przepisał cały komiks związany z jego historią, aby finalnie udało mu się poślubić Genoszę. Dzięki mocy artefaktu mógł tymczasowo opuścić strony komiksu i niczym scenarzysta samemu nakreślić swoją opowieść wedle zamierzonego planu, z czego bez zawahania skorzystał. Jak się jednak możecie domyślać, używanie tego klejnotu niosło ze sobą również efekty uboczne. W tym akurat wypadku Deadpool osiągnął swój cel i stanął na ślubnym kobiercu, jednak podczas ceremonii grupa gangsterów nagle przerwała całe wydarzenie i zamordowała jego narzeczoną zimną krwią. Wade, nie mogąc nic na to poradzić, ostatecznie uświadomił sobie po chwili, że dokładnie taki incydent zobaczył w serialu Knight Rider, który oglądał przed użyciem kamienia ciągłości. Okazało się bowiem, że klejnot kreuje historię wedle życzenia użytkownika, niestety dodaje również podświadomie pragnienia swojego posiadacza, a Wade pragnął właśnie znaleźć się w tym serialu. Więc tak naprawdę żaden jego użytkownik nie mógł być pewny, co go spotka podczas jego historii i było to bardzo ryzykowne, gdyż mogło nawet skutkować śmiercią lub całkowitym wymazaniem. Po tym incydencie Deadpool odrzucił kamień ciągłości, który został przejęty przez redaktorów Marvela. Ci szybko reagując, ukryli go w sekretnym pomieszczeniu, tak aby ich bohater nie mógł już pisać samodzielnie swoich historii. Po czym przywrócili wszystko do stanu sprzed ingerencji Wilsona. Była to jedyna historia związana z tym artefaktem, który już nigdy więcej nie zawitał do tego uniwersum. Gdyby Deadpoola nie zraził efekt jego manipulacji historią, mógłby wyrządzić ogromne szkody w całym multiversum, doprowadzając nawet do jego zniszczenia. Jeśli chcielibyście posłuchać o kolejnych sekretnych kamieniach nieskończoności, to mogę przedstawić wam jeszcze kilka takich opowieści. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!